Witam Państwa. Dzisiejszą recenzję poświęcę książce pod tytułem Książę mgły autorstwa Carlosa Ruiza Zafona. Akcja rozgrywa się w roku 1943. Rodzina Carverów, dwójka rodziców i ich trójka dzieci, przeprowadzają się do starego domu, który niegdyś należał do rodziny Fleischmannów. Odkryją oni tam różne ciekawe historie oraz miejscową legendę o tajemniczym księciu mgły. Tak się składa, że ta ponoć legenda okazuje się być zatrważającą prawdą. A w związku z tym cała nasza rodzinka, zwłaszcza ci najmłodsi, pakują się w nie lada mroczną, dziwną i fascynującą przygodę. Jest to książka bardzo ciekawa, niesamowicie pochłaniająca, bardzo tajemnicza. W sam raz dla miłośników dziwnych, niesamowitych i nieprawdopodobnych przygód. Z nutką tajemnicy, z nutką grozy. Polecam w sam raz dla miłośników mocnych wrażeń. A jeżeli wolą Państwo e-booka, jest on dostępny na Inkbooku.